Paweł, za nami druga porażka w hali Orbita. E, jaki to był mecz e, przeciwko drużynie ze Świdnika?
Bardzo trudny. Przełamali nas w, w polu serwisowym. Do, od początku do końca trzymali dobrą zagrywkę. Nie, nie, nie mogliśmy sobie poradzić we własnej hali. Mm. Głównie myślę, że to było przyczyną. Był, był konsekwentna gra w zagrywce.
A nam czego dzisiaj brakło? To przyjęcie było kluczem?
Nie mnie o to pytać tak naprawdę. Ja mogę powiedzieć, że to było przyjęcie, a ktoś powie, że nie zagraliśmy jako zespołowo.
Ten drugi set dał trochę nadzieję na to, że, że jest możliwość złapać Świdnik, przełamać. Tak samo w tym ostatnim secie dość długo graliśmy punkt za punkt. Ostatecznie Świdnik dziesięcioma punktami wygrywa czwarty set i całe spotkanie trzy do jednego.
Tak, myślę, że drugi set dał, dał nam nadzieję na wygraną całego spotkania. Lecz y, nie trzymaliśmy konsekwentnie swojej, swojej gry. Gdzieś się to rozeszło. Nie daliśmy rady utrzymać koncentracji. Myślę, że to było też kluczowe.
Ty wszedłeś w trakcie tego meczu na boisko z kwadratu. Ostatnie półtorej meczu raczej stałeś w kwadracie. Dobrze było wrócić na boisko?
Czy dobrze było? No pewnie, że dobrze. Jakby nie byłoby dobrze, to by nie był sportowcem, tak? Dostałem szansę od trenera i mam nadzieję, że ją wykorzystałem i będę częściej widywany na boisku.
Kolejny mecz z K P S Siedlce. Kolejny długi wyjazd przed nami. Trochę tych długich kilometrów po Polsce zrobimy. To też nie będzie może niełatwe spotkanie, ale to też jest rywal tej górnej części tabeli.
Żadne spotkanie nie jest łatwe. Trzeba się szykować na bitwę o, o punkty od pierwszego gwizdka do, do ostatniego i po prostu jechać i dać z siebie wszystko.
Te mecze z górną, czy z zespołami, które też walczą o te wysokie cele, one weryfikują, dają realną odpowiedź, jaka jest nasza forma i w jakim miejscu jesteśmy w tym momencie?
Myślę, że tak. Myślę, że właśnie to jest, to właśnie na tych meczach powinniśmy się najbardziej skupiać. Właśnie na tych rywali, którzy, którzy, z którymi mamy szansę pory, porywalizować. Myślę, że...
Ja bym cię chciała jeszcze na koniec zapytać o jedną rzecz. Na gorąco przeczytałam jeden z komentarzy yy, na Facebooku naszym. Yy, tam ktoś napisał, że z górną częścią tabeli nie potrafimy grać, że wszystko w papę yy, i że tak słabo dawno nie graliśmy.
Nie wiem, kto to napisał, nawet nie będę tego rozpatrywał, nie będę tego czytał. Po prostu ktoś, kto nigdy nie gra w siatkówkę, nie wie, nie uprawiał żadnego sportu, nie dowie się, co to znaczy walka do ostatniej piłki, nie wie, nie wie o co chodzi w ogóle w tym sporcie, a najłatwiej jest wypowiadać się w internecie, kiedy nikt nic, nic nie widzi.